Dyplomy i statuetki. Na co to komu potrzebne? Dyplomy i pamiątkowe statuetki są często używane jako takie formy wyrażania uznania i nagradzania. Są symbolem osiągnięć i sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym, no i służą właśnie do zapamiętywania i podkreślania takich sukcesów. Mogą być wręczane podczas ceremonii i specjalnych okazji, takich jak zakończenie szkoły, awans w pracy, przejście na emeryturę, rocznica pracy w firmie, powiedzmy piętnasta, dwudziesta piąta, no czy podobne okazje, no może wygranie jakichś zawodów sportowych, osiągnięcie celów biznesowych, zrealizowanie jakiegoś projektu, no czy po prostu podziękowanie za pomoc i współpracę. No i o wiele, wiele więcej okazji może być oczywiście. Są one wartościowe nie tylko jako dowód takiego osiągnięcia czy sukcesu, ale też jako motywacja do kolejnych sukcesów i do dalszego wysiłku i dążenia do celu. Taki dyplom czy statuetka jest nie tylko dowodem uznania dla osiągnięć, ale również wyrazem jakiegoś szacunku, wdzięczności. No a taka wdzięczność i uznanie jest ważne dla naprawdę większości ludzi. No a co jest ważne dla Ciebie? No a dla Ciebie ważne jest to, że pokazujesz się jako osoba, która docenia wysiłek i osiągnięcia kogoś drugiego. No więc takie dyplomy i statuetki są doskonałym sposobem na utrwalenie jakichś ważnych chwil, ważnych osiągnięć, no i takich chwil, które warto po prostu zapamiętać. Jak widać, powodów do wręczenia takiej statuetki czy dyplomu jest naprawdę dużo. No i warto o czymś takim pomyśleć. No ale trzeba pamiętać, że najważniejsze w takim dyplomie jest to, co on symbolizuje, czyli docenienie i uznanie dla drugiej osoby. Ważna jest po prostu ta druga osoba. O zaprojektowaniu i wykonaniu takiego dyplomu to już my pomyślimy. A ty po prostu pomyśl, komu byś chciał wręczyć i kontaktuj się z nami. Zadzwoń, napisz, kontaktuj się przez Messengera. Na pewno coś fajnego wymyślimy. No więc zapraszamy. Oto namiary. Telefon i mail są na ekranie.